Storm?
O!
You crash, we can't come back for you.
I know. I need cover from that sentinel.
O! Hej! Widzicie ten wielki czerwony napis na środku ekranu? W sumie czerwony okienko z napisem. Dokładnie tak, w piątek był update Subnautica Below Zero, <laughs> który wyłącza wszystkie stare zapisy. I teraz, słuchajcie, żeby zacząć grę, muszę rozpocząć od nowa, więc to pytanie do was, jedno wielkie. Czy przechodzimy to od nowa, czy nie przechodzimy tego od nowa? W karcie macie oczywiście kartę do wyboru. No ja myślę, że tak czy inaczej muszę rozpocząć nową grę, bo jest napisane, że no, wersje poprzednie już nie działają, więc myślę, że po prostu trzeba to rozpocząć. Zobaczymy, jak to się będzie wszystko zaczynało i zobaczymy, czy będę po prostu pomijać jakieś większe fragmenty, te, które robiłem na przykład już na poprzednim świecie. Rozpocznijmy to od zera. I pamiętajcie, żeby zostawić łapę w górę, subskrybować kanał, zostawić dzwona, na pewno nie przegapicie kolejnych odcinków Subnautica Below Zero, jeśli takowe zrobimy oczywiście. To wszystko zależy od was. Okej. Halo? Ciśnij dowolny klawisz, dobrze.
You sure you want to go through the storm?
O!
You crash, we can't come back for you.
I know. I need cover from that sentinel.
O! Rozpoczynamy to w zupełnie inny sposób teraz, z tego co rozumiem. Ale jajca. No powiem szczerze, wcześniej rozpoczynaliśmy bardzo statycznie.
Approaching 4546 speed.
Zbliżamy się do planety.
Surface temperature. Life pod deployed.
O kurka. O! Tego się nie spodziewałem, ale byłem przekonany, że wylądujemy w wodzie. <laughs> No dobra. Halo? Gaśnica! Nie, nie, pewnie nie. A może jednak? Wow, ale mam power. <laughs> Dobra.
Welcome to 4546 speed.
No świetnie. Witamy na 4546B.
Enjoy your stay.
Oczywiście, no słuchajcie, jak inaczej może się zaczynać przygoda na 4546B, jak nie deszczem meteorytów, chaosem, sztormem, temperaturą minus 36 stopni <laughs> i wybuchającymi rzeczami dookoła. No dobra, trzeba to rozpocząć. O kurka. Dobra. Którąś przed satelitą wystrzeliłem kapsułę ratunkową, muszę ją tylko znaleźć i się zadomowić, wtedy będę mogła zabrać się do pracy. Taki mamy komunikat. Tam jest jakiś drop. Wiecie co, ja pobiegam tu chwilę. O kurka! Ej, ale fajnie, zaczynamy tak naprawdę zupełnie inną przygodę. Bałem się, że będzie tak, że wiecie, że fabularnie będziemy dokładnie w tym samym miejscu co wcześniej. Okazuje się, że jednak nie. Dobra, jest coś do pozbierania. Jest trochę kostek żywnościowych, także dobrze, że Dobrze, że postanowiłem, że tutaj pobiegam chwilę. Otwórz PDA. Zobacz, mamy dziennik osobisty, możemy sobie przylot przeczytać. Dostałam się na 45, dobra, okej, to przed chwilą był komunikat, który po prostu dostałem. Dobra, więcej tych flar nie będę zbierać, ale pozbieram kostki żywnościowe i pozbieram może wodę, która tutaj powypadała, bo to na pewno mi się przyda na początku. I nie wiem, czy widzicie, kolejna dość interesująca rzecz, mamy licznik, który odpowiada za temperaturę. To jest coś, co było opisane w changelogu nowej wersji i właśnie teraz możecie zobaczyć zagrożenie hipotermią. Muszę jak najszybciej dobiec do tych roślin, które tutaj mnie rozgrzewają. Och, jak dobrze. Od razu mi się cieplej zrobiło. Spójrzcie, w tym momencie jakby pierwszoplanowym wskaźnikiem dla mnie jest wskaźnik temperatury, a nie wskaźnik tlenu. Pewnie jak wejdę pod wodę, to one się zamieniają miejscami, ale to zaraz się przekonamy jeszcze oczywiście. Jak tylko uda mi się dotrzeć już do jakiegoś akwenu. <laughs> Prawdopodobnie tam właśnie znajduje się... Czekajcie. Tam znajduje się moja kapsuła. Okej, czyli ta paczka, którą widziałem wcześniej jako ikonkę, to jest dokładnie to samo. Dobra, może przestanę gadać, się zacznę rozglądać. Dobra, tutaj jest jakaś inna ścieżka. To chyba nie ma znaczenia, bo to chyba z tamtej strony po prostu bym przyszedł, idąc od mojego poda, z którego wypadłem. Dobra. Też meteorytów, klasycznie, słuchajcie. Po prostu na spokojnie trzeba podejść do tego tematu. Dobra, myślę, że do wody pora wejść. Okej, czyli wskaźnik tlenu jednak zostaje w... A nie, tak jak zgadłem, słuchajcie, rzeczywiście zamieniły się miejscami, świetnie. O, już widzę jedną ciekawą rzecz. Zobaczcie, lekko się huśta moja postać podczas pływania. To jest rzecz, której wcześniej nie było. Dobra, zaczniemy zbierać może przedmioty. Ej, mam wrażenie, że jest lekki refresh graficzny. Jeśli tak, to naprawdę, naprawdę, naprawdę powiem szczerze, solidnie wygląda.
New creature discovered.
Mam wrażenie, że jest dużo, dużo ładniej. Tych jakby promieni słonecznych chyba nie było pod wodą widać tak dobrze.
New creature discovered.
Super! Dobra, wiecie co? O kurka! Co za cwaniak! Pingwin mi ukradł rybę, którą miałem w ręce. Super, dobra. Nałapmy się trochę tlenu. Czy coś widać w okolicy? Czy wszystkie rzeczy, wszystkie lokacje, które były wcześniej, zostały zupełnie wycofane, czy nie? To też jest dość interesująca sprawa. Tam widać tą bazę w górze, która była wcześniej. No dobra, a mi chyba nic nie zostaje innego, jak wskoczyć do mojego lifepoda i rozpocząć naszą przygodę od nowa. Kurczę, no troszkę jestem zły, bo dotarłem do naprawdę fajnych miejsc, ale wiem, że ta aktualizacja również przynosi mi bardzo dużo nowych rzeczy związanych właśnie z tym miejscem, do którego dotarłem ostatnim razem. A jak nie wiedzieliście, gdzie byłem ostatnim razem, to w sumie nie oglądajcie playlisty Subnautica Below Zero, bo zaczynamy to wszystko od nowa i w następnych odcinkach będziemy to oczywiście rozwijać w coraz, coraz dalszą stronę w tej grze. Okej, pozbierałem sobie trochę materiałów, jeszcze zanim wchodzę po raz pierwszy do poda, postanowiłem, że pozbieram sobie taki lekki starter pack. <laughs> Myślę, że to będzie całkiem spoko, jeśli chodzi o... Okej, zobaczcie, już tutaj widać jakieś elementy. Fragment skutera Seaglide. Super. Dobra, to już wiem, gdzie płynąć, żeby skanować jakieś rzeczy. Dobra, robimy skaner, robimy wszystkie podstawowe rzeczy. Zobaczmy, ej, LifePod się też chyba trochę zmienił, co? Wydaje mi się, że wygląda odrobinę inaczej. Zerknijmy do środka.
Jakoś tak gładko troszkę bardziej. Dobra, włóknista siatka. Co my mamy ciekawego? Odnalazłam kapsułę ratunkową. Jeszcze nie mamy jakby voiceoveru, czyli postacie jeszcze nie mają swoich głosów, ale to pewnie w swoim czasie wszystko się zrobi. Wszystko się zmieni. Dobra, tutaj mamy po prostu miejsce do schowania przedmiotów, a tutaj mamy fabrykator klasycznie. Dobra, zaczynamy w takim razie, słuchajcie, od skanera. Potrzebujemy baterię tytan i zrobimy sobie nóż. Guma silikonowa będzie potrzebna, czyli szukamy pierwszego miejsca, gdzie będą wodorosty. Okej, a do butli tlenowej potrzebuję włóknistą siatkę i gumę silikonową do płetw. Dobra, ja tak już jakby wiecie co, zapasowo chcę zobaczyć, co ja potrzebuję. Potrzebuję gumę silikonową w pierwszej kolejności i dużo gumy silikonowej będę potrzebować, bo chyba 3 albo 4 sztuki, żeby wszystkie rzeczy zrobić, które mnie interesują. Skaner już mam właśnie, więc mogę już zacząć skanować. Półkę koralową i tym podobne rzeczy. Dobra, najważniejsze to teraz się rozejrzeć. Zastanawiam się, ile nowych, przerażających, strasznych stworów się zaczęło pojawiać tutaj, bo podejrzewam, że na pewno ich trochę będzie. Czy tutaj są, dalej są małpy? Okej, więc muszę być tutaj dość ostrożny z pływaniem. Okej, były tutaj takie gluty wiszące na tych roślinach. O, właśnie o to mi chodziło. Z tego będę mógł zrobić smar, chyba gumę silikonową i tym podobne rzeczy. Pozbieram tego kilka. I jak już uda mi się zrobić nóż... O kurka. <laughs> O kurka. Jak już uda mi się zrobić nóż, to będę mógł sobie uciąć kawałek takiego wodorostu i zrobić z tego włóknistą siatkę. Dobra, ale poskanuję to sobie na razie tak czy inaczej i będę... Wiecie co, pominę po prostu fragment tego skanowania, bo robiłem to już tyle razy. Myślę, że nie ma takiego sensu za bardzo spędzać tutaj więcej czasu. Tego cwaniaka wiem, że da się podobno ujeżdżać, czyli patrzcie, mogę usiąść na nim, tylko ciekawi mnie, jak się nim kieruje. Pisaliście, że da się na nim pływać jakoś. Podejrzewam, że mogę go jakoś spróbować oswoić albo coś. Dobra, zobaczymy, to może w przyszłości. Na razie wracam do LifePoda i spróbuję przygotować sobie trochę więcej materiałów. Ok, dwie gumy silikonowe, starczy mi na nóż, jeszcze dwie gumy silikonowe i powinno mi teraz wystarczyć na zrobienie płetw. Dobra, od razu szybsze poruszanie. Super, to jest jedna rzecz, robimy nóż. I czy coś jeszcze można z gumy silikonowej zrobić? W sumie się nie zastanawiałem nad tym, a teraz mi zostaje ta jedna sztuka i na razie chyba nie jest mi za bardzo niczego potrzebna. Dobra, jeszcze przygotuję sobie troszkę szamki, na pewno mi się to przyda. Dobra, zlepek nasion wodorostów na razie mi niepotrzebny, guma silikonowa mi niepotrzebna, tytanu też za bardzo nie muszę i miedzi ze sobą nosić. Wiecie co, polecę, poskanuję sobie Seaglide'a, bo to jest chyba najbardziej przydatna rzecz na początku, przynajmniej w tych pierwszych etapach. No i wiecie co mnie strasznie zaczyna irytować z samego startu, to że mam strasznie mało oddechu, bo raptem 45 sekund, a to mi nawet nie starcza na... O, chodź tutaj, dobra. Nie starcza mi nawet, żeby popłynąć jakoś kawałek w dół, czy coś pozbierać pod wodą, cały czas muszę dopływać do powierzchni. Dobra, Seaglide był gdzieś w okolicy, chyba w tych krzakach widziałem jeden fragment i chyba w tamtych krzakach tam dalej widziałem drugi fragment, więc ile tego trzeba zeskanować? Wydaje mi się, że dwie albo trzy sztuki. Trzy sztuki. Dobra, to lecę w takim razie szukać dalej.
2 na 3. Okej, no i już znowu muszę płynąć prawie do powierzchni. <laughs> No jakie to jest upierdliwe. Dobra, spróbuję tą butlę zaraz zrobić. Potrzebuję do tego włóknistą siatkę. Mam nóż, o, to jest dobry pomysł. Popłynę od razu sobie i powycinam troszkę wodorostów. Okej. No, dalej nic nie widać, jak się wypływa na powierzchnię. Okej, oglądamy nóż. Piękny nóż. Wspaniały, cudowny. Raz, dwa, jeden, dwa, trzy, cztery. Nie wiem, ile mi tego potrzeba, ale wezmę sobie więcej na zapas. Jeszcze jedną pęcherzówkę. Zaraz mi się zaczną kończyć pewnie płyny i tym podobne rzeczy. O, i mamy trzeciego skutera Seaglide, więc możemy chyba w tym momencie odblokować. Dobra, super. W tym momencie już mogę pokraftować sobie wszystko, co tylko chcę. Dobra, wiecie co? Myślę, że na razie pominę to craftowanie i zobaczymy, gdzie mnie pokieruje to wszystko. Dobra, standardowa butla z tlenem i wydaje mi się, że to już jest 90 sekund, czy coś takiego oddychania. 30 sekund tlenu dodatkowe, czyli 75 sekund mogę oddychać, spokojnie. Dobra. O! To było już stare? Tak szybko to się stare zrobiło? O kurka, nie spodziewałem się, że aż tak bardzo. O i zapomniałem, że mam kostki odżywcze, więc to też mogłem wykorzystać sobie wcześniej do używania. Widziałem, że mi się odblokowało narzędzie naprawcze. Kurde, myślałem, że będzie więcej biegania i skanowania za takimi rzeczami, ale dobrze wiedzieć, że można w miarę szybko to zdobyć. Dobra, krystaliczna siarka mi do tego dodatkowo jest potrzebna. Wiem, że była wcześniej na wyspie, a teraz jeśli nie ma wyspy, <laughs> nie mam pojęcia, co będzie dalej. Okej, czy my cokolwiek stąd widzimy? Powiem szczerze, że jest miernie. Schowek z zapasami ratunkowymi. To jest pierwsze miejsce, w które płynę. A, tylko miałem zrobić właśnie sobie jeszcze skuter Seaglide. Przewód miedziany, czyli ostatni element. Skuter Seaglide gotowy, super. Możemy w takim razie płynąć do tego schowka z zapasami. Wydaje mi się, że teraz już jestem w miarę sprawny do poruszania się. Zobaczmy, on był w tamtą stronę. No dobra, do boju. Fajny wskaźnik się pojawił. Spójrzcie tylko przy moim hotbarze z przedmiotami. Możecie zobaczyć w tym momencie, że znajduje się informacja, taki żółty paseczek, który pokazuje, jaki jest stan naładowania baterii. Plus, dodatkowa rzecz, tak samo jest przy jedzeniu. Jeśli zerkniemy sobie w ekwipunku, jak mamy jedzenie typu ryby, to takie ryby po prostu mają taki sam wskaźnik. Takie coś po prostu i pokazuje, jak bardzo są zepsute. Dobrze wiedzieć, że takie rzeczy pododawali, naprawdę. To jest super fajne, bo dzięki temu no nie będzie się dało tak łatwo pomylić, na przykład właśnie w przypadku ryby odnośnie jedzenia, żeby nie zjeść czegoś niezdrowego. Dobra, to jest raczej standardowo bez zmian. Zobaczmy, co możemy stąd podnieść. Jakąś butlę tlenową albo coś.
New technology created.
Okej, mamy kompas, mamy kolejną flarę. Flary są raczej niepotrzebne. Przynajmniej jedną mam teraz, a więcej ich nie potrzebuję. I mamy PDA.
Acquired.
Dobra. Recorded Conversation Samantha i Fred. Dobra, nie mam pojęcia, nie, w sensie nie pamiętam za bardzo, kim oni byli. Ale mamy dwie dodatkowe skrzyneczki, więc będzie spokojnie można coś tutaj znaleźć. Okej, dobra, jeśli chodzi o jedzenie, to już w tym momencie martwić się jakoś specjalnie nie muszę. Dobra, jeśli tutaj są gniazda małp takie jak były wcześniej, to raczej powinno być Raczej powinno być spoko, jeśli chodzi o znajdowanie materiałów. O, ale też, słuchajcie, nasza ta wybuchająca rybka rozdymka, jakkolwiek ona się nie nazywa, ona ma tutaj siarkę. Krystaliczna siarka, udało się, super. Idealnie, także jest już naprawdę nieźle. Fragment przenośnej konsoli pojazdów. Ej, to jest naprawdę super. Mam super progres jak na to, że dopiero zaczynam. I mamy gniazdo małpy morskiej i to jest chyba też fragment konsoli pojazdów. Tak mi się wydaje. Okej, dokładnie, to już będę miał dwa. Jeszcze jeden i mogę sobie zrobić tą konsolę. Tylko teraz by się przydało trochę tlenu jeszcze stąd zebrać. Halo?
30 seconds.
No właśnie. 30 seconds. Ale możemy tutaj sobie dopłynąć spokojnie. Dobra, czyli słuchajcie, ten biom się wiele nie zmienił. Tutaj jest tak jak było. Czy mogę to podnieść? Czy to już ma jakieś zastosowanie? Krosta korzenna. Okej, to wcześniej nie można było za bardzo nic z tym zrobić. To miało wręcz znak zapytania jako swoje oznaczenie. No to teraz mamy już trochę więcej wiedzy na ten temat. Może. Zaraz spróbuję jeszcze może poskanować taką, jak będę przepływać obok z powrotem. Korzeń wodorostu. Na pewno zaraz wyciągnę więcej informacji z tego.
30 seconds.
No ale tak, cały czas, cały czas ta sama sprawa, słuchajcie, brak tlenu. To będzie mi doskwierało tutaj bardzo, bardzo mocno. Okej, przekroczono 100 metrów.
Oxygen efficiency decreased.
Okej, mamy strukturę obcych pierwszą, technologię prekursorów. Muszę stąd szybko uciekać, bo tutaj bardzo szybko tlen schodzi.
30 seconds.
Okej, 30 sekund dodatkowe. Jeszcze tutaj złoto. Nie, to tytan, kurczę. Miałem nadzieję szczerą. Dobra, muszę na razie ostrożnie. O, nie mogę tego zniszczyć? Ale kicha. Utknąłem. Halo? O nie, utykam! Szybciej, do góry! <laughs> Och, to jest super, super stresujące, jak ma się tak mało tlenu, naprawdę.
30 seconds.
Dobra, wracam póki co do bazy. Myślę, że to jest całkiem rozsądne. Tu mamy schowek z zapasami, czyli tędy wpłynąłem do tego miejsca. Jeszcze pozbieram, co się da. I lecimy, zobaczymy, co możemy nowego stworzyć jeszcze i czy jakiekolwiek fabularne rzeczy mi się może ruszą do przodu. Okej, jakieś porozrzucane rzeczy jeszcze znalazłem. To jest chyba oświetlenie, ono raczej mi tutaj nic nie da. Scooter Seaglide to jest tylko tytan, więc na razie tego nie zbieram. Wezmę jeszcze trochę kwarcu, to od razu będziemy mieli na panele słoneczne na budowanie bazy. I wiecie co? Tym razem myślę, że zbudowanie bazy będzie dobrym pomysłem, żeby nie zbudować jej w tym samym miejscu co ostatnio. Bo ostatnio zbudowałem obok mojego poda, life poda i myślę, że fajnie byłoby po prostu teraz troszkę odrobinę się przenieść. I tak myślę, że zrobię. Ale się ozbierałem rzeczy, muszę wam powiedzieć. Super. Dobra, zobaczmy, co nowego mamy odblokowane do craftu. Mamy kompas, to jest na pewno spoko sprawa i to myślę, że nawet w pierwszej kolejności można byłoby zrobić, jeśli tylko nie mam srebra. Tego się obawiałem. Dobra, czyli kompasu na razie nie zrobię. Z narzędzi, narzędzie nawigacyjne. Okej, to jest całkiem tanie i mogę to spróbować zrobić. I co do pozostałych rzeczy, to tyle. I narzędzie nawigacyjne raz.
Okej, jeszcze usmażę sobie tylko ryby. W sumie to jest dobry pomysł, żeby zjeść to, co mam dookoła siebie, a kostki odżywcze zostawię sobie na czas, kiedy na przykład nie będę miał ryb dookoła, bo już wiem, że takie momenty się zdarzają. To możecie wiedzieć z poprzedniego odcinka na przykład. Okej, dobra, jestem trochę najedzony, myślę, że podkładam resztę rzeczy. No i kurde, spodziewałem się, że jakikolwiek komunikat dostanę teraz, czy cokolwiek. O, i krystaliczna siarka. Do czego była krystaliczna siarka? Jeszcze widziałem, że tutaj była jakaś jedna rzecz do zrobienia. Czy mogę zrobić sobie na przykład, nie w tej zakładce, może w tej zakładce, narzędzie naprawcze, guma silikonowa i tytan. Super, mam te wszystkie materiały, więc idealnie, słuchajcie, możemy sobie skraftować. Bomba. Dobra, nie wiem, spróbuję gdzieś popłynąć, spróbuję poszukać jakiejś lokacji, bo no w tym momencie, jeśli chodzi o moją bazę danych, o jakikolwiek mój dziennik, to chyba nic się nie dzieje. O proszę, fragment przenośnej konsoli pojazdów numer 3. Odblokowano. Idealnie, ale przypłynąłem tutaj po srebro. Wpadłem na pomysł w sumie, że może jeśli odpalę sobie kompas, to wtedy jakby wiecie, fabuła będzie mogła ruszyć do przodu, bo teraz będzie dużo informacji typu, najprawdopodobniej, <laughs> że na przykład 500 metrów na północ znajduje się coś tam, bla bla bla, więc prawdopodobnie będę potrzebować do tego kompasu. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby w pierwszej kolejności się tym zająć. A proszę, i jakieś korale stołowe i tym podobne rzeczy, jak dobrze. Od razu będę mógł sobie nazbierać już na przyszłość. <laughs> Ja nie wiem tylko, czy mam tyle miejsca w ekwipunku, żeby wszystkie te rzeczy zbierać. Mam, okej, wszystko odłożyłem do tego, do skrzyni.
30 seconds.
Więc nie ma co się martwić. O, i mamy jakąś roślinę tlenową. W sumie mógłbym sobie ją od razu też zeskanować.
Passing 100 meters. Oxygen efficiency decreased.
Okej, tylko czekajcie, muszę być... Dobrze byłoby być ponad 100 metrów, znaczy mniej niż 100 metrów na głębokość. Bo tutaj wtedy nam prędkość zużycia tlenu naprawdę bardzo, bardzo mocno wzrasta. Nie widzę tutaj tych bone sharków, czy jak one się nazywały, tych, które tu pływały. I to jest zaskakujące dla mnie, bo na tym biomie z mostami wcześniej były.
30 seconds.
Interesujące. Och, dostaję komunikaty! Odebrałem coś, co brzmi jak sygnał ratunkowy. Tylko dlaczego nie ma głosu? Zachowam ostrożność, jeśli zamierzam to sprawdzić. Muszę sprawdzić, czy ja aby na pewno nie mam w którymś miejscu wyciszonego głosu. Nie no, głośność dialogów jest na maksa, tylko w tym momencie najprawdopodobniej jeszcze nie ma voiceoveru gotowego. Czyli najprawdopodobniej nie został jeszcze po prostu przygotowany przez twórców gry. Czyli niewykluczone, że możemy się spodziewać zmiany głosu. Jak się nazywa ta postać, którą ja gram? <laughs> Nie mam pojęcia. Oj, o wilku mowa, w sensie o rekinie bardziej. Mamy rekina. Skanujmy sobie go od razu. Rekin twardogłowy, okej. Czy on się tak nazywał? Miał chyba inną nazwę, mam takie wrażenie. Dobra, na spokojnie. Jego trzeba, tak jak ze stalkerami sobie radziłem wcześniej, po prostu pływamy w bok dookoła typa i tyle.
30 seconds.
Dobra, głęboko to się robi. No i przydałaby mi się teraz butla, która miałaby troszkę dłuższą wydajność.
Chyba najbardziej dołującą rzeczą dla mnie w tym momencie jest to, <laughs> że nie mam żadnego pojazdu. Kurde, no, już tak było fajnie, tyle rzeczy już mieliśmy, naprawdę. Już zacząłem z tym Sea-Truckiem się nawet oswajać trochę bardziej, a tutaj takie rzeczy. Dobra, przynajmniej wiem, jak część fabuły przeprowadzić naprzód w miarę szybko, no bo mam wrażenie, że wiele rzeczy mogło się nie pozmieniać i mam podejrzenie, że może wyspa być dalej w miejscu, w którym była, ale może być tak, że jej nie ma. To też jest bardzo, bardzo zastanawiające. Dobra, pozbierałem trochę srebra, więc możemy ruszyć do przodu. Zrobię kompas i mam wrażenie, że teraz jak zrobię kompas, to ruszy fabuła, a jak nie ruszy fabuła, to kicha. <laughs> Zobaczmy, czy teraz jakiś głos mi powie cokolwiek. Mamy sygnał ratunkowy. Okej, czyli prawdopodobnie znowu wchodzimy pod wodę. Okej, czyli odebrałem coś, co brzmi jak wołanie o pomoc. Czy to udaje jakby jedną z inteligentnych wodnych gatunków? Nie wiem, może to stworzenie nauczyło się od Altery. Interesujące rzeczy tutaj się dzieją, naprawdę. Trochę ten tekst się zmienił, mam wrażenie, i trochę te komunikaty są inne teraz, ale no nie wiem. Dobra, kompas. W pierwszej kolejności kompas i zobaczmy, czy jak to zrobię. Co ja potrzebuję jeszcze do tego? Przewód miedziany. Dobra, miedź. Na całe szczęście nazbierałem się trochę więcej. Okej, i teraz skoro mam już cały zestaw startowy, to mam wrażenie, że może coś się ruszy bardziej. To znaczy na pewno mogę popłynąć w miejsce, gdzie ten sygnał ratunkowy mi tam hałasuje. I chyba to będzie teraz pierwsze miejsce, w które powinienem rzeczywiście <laughs> popłynąć. Tak? Czy ja mam ten punkt zaznaczony gdziekolwiek? Tam jest schowek z zapasami ratunkowymi. Okej, może jak wyjdę na powierzchnię i stanę na krze, to mi się coś uruchomi. W dalszym ciągu nic. Mam tylko jeden punkt zaznaczony póki co. I wcześniej mam wrażenie, że była informacja, że było określone, skąd pochodzi ten sygnał. A teraz problem jest taki, że jak wchodzę w jakąkolwiek tutaj bazę danych, dzienniki i tak dalej, to mam sygnał ratunkowy, ale nie jest napisane nic na temat tego, w którym to może się znajdować miejscu. Wydaje mi się, że pi razy drzwi pamiętam, w którym to było miejsce, więc spróbuję tam popłynąć po prostu. <laughs> Będę, wiecie, jakby siłowo próbować striggerować niektóre sygnały. Zobaczyć, czy to zadziała w ogóle. Okej, mamy tutaj rośliny tlenowe, więc jest z czego zbierać sobie. No i na dół, powolutku. Okej, są pierwsze rzeczy do skanowania jakieś większe. Fragment Sea-Trucka! Tak, zaczynam! Już mogę zrobić przenośną konsolę pojazdu, więc już jestem w naprawdę niezłym miejscu. Dobra, to chyba jest kolejny Seaglide.
Passing 100 meters.
Dobra, przekroczono 100 metrów, wiem, mordo.
Oxygen efficiency decreased.
Wiem, mordo, spokojnie wytrzymam. Postaram się przynajmniej. Okej. To jest coś strasznego, czego chyba jeszcze nie widziałem wcześniej. Ale chyba nie próbuje się do mnie przystawiać i atakować. Za to inne rzeczy, które za mną płyną, mam wrażenie, że tak robią. Okej. Odpuścił. Na całe szczęście. Okej. Mamy jakąś platformę. Super. I jest jakieś coś. Proszę, żeby to była butla tlenowa z większą wydajnością.
Technology acquired.
Oddycharka. To też zawsze jest dobrze. Super. To myślę, że w takim razie będę mógł sobie to chociaż stworzyć, żeby dłużej móc wytrzymać tutaj w tych trudnych warunkach, w których przyszło mi żyć.
New blueprint acquired.
<laughs> Jak widać, opłaciło się zbierać materiały na zapas, bo mam teraz wszystko, co jest potrzebne do zrobienia oddycharki. <laughs> To jest naprawdę, naprawdę super. <laughs> Dzięki temu mogę od razu ruszyć w tamto miejsce. I teraz, co robiła oddycharka? Ona zmniejsza zużycie tlenu na większych głębokościach. Okej, czyli po prostu będę mógł spłynąć głębiej i bezproblemowo tam pooddychać. No spoko. Ciekawi mnie teraz, czy w tamtej lokacji również będą się działy jakieś takie ciekawe, straszne rzeczy. Jeśli chcecie się przekonać, oczywiście głosujcie w ankiecie. Ja się z wami w tym momencie żegnam. Dziękuję bardzo za oglądanie tego odcinka z Subnautica Below Zero. Zaczynamy od początku, no niestety, ale może i stety, bo może będzie ciekawiej teraz. Co? Dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, na razie i cześć.